Witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj jesteśmy na Wake'u, na Wake Up Silesia, na skałce w Świętochłowicach i na pewno będzie też bardzo mokro. Za chwilę popływamy, ale najpierw ja jestem Rafał Augusiewicz, a to jest incity kropka T V. Na tej stronie nas oglądacie, ale też na YouTubie, na Facebooku i na Instagramie. No to co? Popływajmy trochę.
Jesteśmy założy- założycielami tego miejsca, łącznie z moim kolegą Michałem. Pomysł, wiesz co, z za południowej granicy, z Czech. Pojechaliśmy do Terlicka. Pojechaliśmy, spróbowaliśmy, no i się zakochaliśmy w tym sporcie.
Byliśmy pierwszym wakeparkiem na, na Śląsku, sport się rozwinął, kupę osób zaczęło pływać.
Wiesz co, z każdym rokiem w jakiś sposób się rozwijamy. Jest to nasza, że tak powiem, indywidualna inicjatywa i z każdym rokiem staramy się coś, coś dołożyć, coś, wiesz, udoskonalić, ulepszyć. Na takich wyciągach uprawiano skoki w dal na nartach wodnych. Ktoś widocznie spróbował na wake'u, no i stwierdził, że to jest super zabawa. No i tak to wszystko, myślę, że już spokojnie dwadzieścia trzydzieści lat się kręci.
Jak się jedzie nad morze, to musi wiać. Tutaj wystarczy przyjść i wyciąg działa w każdych warunkach, także to na pewno jest duża przewaga.
Polska scena Wake'a, jak to wygląda na arenie międzynarodowej, światowej?
Jest kilku młodych zawodników, startują na międzynarodowych zawodach, na europejskiej scenie się pokazują. Możemy być z nich dumni.
Jak się trzeba przygotować, żeby do was przyjść?
Tak naprawdę wystarczy podstawa motoryki, czyli jak ktoś umie prosto iść, się, się nie przewraca i, i na rowerze sobie też radzi, to tutaj sobie też poradzi. E, mamy sprzęt, mamy deski, mamy kapoki, także wszystko można sobie tutaj wypożyczyć. E, każdego nowego adepta instruujemy od podstaw. Jeżeli ktoś już pływa, coś potrafi, no to zawsze wskazujemy, w którą stronę się może rozwinąć. Naprawdę z początkiem maja startujemy, kończymy z końcem września, z reguły może czasami ciut dłużej, zależy jak, jak na to e, pozwala pogoda. Jesteśmy tutaj codziennie od godziny ósmej, dziewiątej rano do dwudziestej, dwudziestej pierwszej, a nawet w te najdłuższe letnie dni do, do dwudziestej drugiej.
Jak widzicie, wake jest dla każdego. Nie trzeba być żadnym mistrzem kondycji, żeby spokojnie sobie popływać. Jest fajnie, przyjemnie, ciepło, nie boli. To jest program Summer in City. Wszystko co najlepsze na Śląsku, wszystko co najciekawsze, kultura, rozrywka i sporty ekstremalne. Wbijacie na portal, dajecie suby na YouTubie, oglądacie odcinki na YouTubie, a ja i my będziemy robić dla was coraz fajniejsze rzeczy i jeszcze bardziej ekstremalne odcinki. Idę się przebrać. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!